Było sobie raz jajko mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry, prosi, błaga, namawia: bądź głupsze! Lecz co można poradzić, kiedy się ktoś uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ono powiada, że jest kacze. Kura prosi serdecznie i szczerze: nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką. A ono powiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia: chodź, to cię wysiedzę. A ono ucieka za miedzę, kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada: nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę. A jajko na to najbezczelniej: na ulicy nie ma patelni. Kura mówi: ostrożnie, to gorąca woda. A jajko na to: zimna woda, szkoda! Skoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo.